Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale yy, z fify Mobile. No i słuchajcie, dostałem takich piłkarzy niesamowitych, yy, tutaj jest saszetek. Yy, numer jeden to Ibrahimowicz na sto siódmej mocy. Dostałem Cristiano Ronaldo na sto dwunastej, a chciałem kupować tak, który jest na sto szóstej, no to serio mi się tak mega dobrze trafiło. No i Salah na sto czternastej, on gra w Liverpool. To serią tak dobrze mi tutaj wylosowało mega dobrych zawodników, ale czekajcie, ja jeszcze wylosowałem jakiegoś yy, zawodnika. Kamara, ja go nie znam, ale teraz pójdźmy na mój skład, on jest mega mocny. No, Loris jeszcze nie, ale już jest serio dobry. I teraz wam chcę pokazać, ile jakby ta trójka piłkarzy, Ibrahimowicz, Ronaldo i Salah są warci. I, B, R, A, H, A, A, M, O. Pewnie źle piszę, bo no, czekajcie, bo ja jeszcze muszę sprawdzić jak. Ibrahimowicz. Dobra, już wiem. I B R I B R A H I M O W I C. Chyba tak. Nie, dobra. Trudno, ale czekajcie, jeszcze wam pokażę Ronaldo. Ok. Patrzcie, on jest tyle wart, no, bo to on. I ja go trafiłem. A chciałem kupować tego. I na niego zbierać, więc serio. Ronaldinho to staram się wylosować tego, bo tam są różne takie jeszcze saszetki, zaklejnoty, w których można go wylosować, ale to serio są mega małe szanse. Ale zobaczymy. O, i tu już się nam wyświetlił Salah. Patrzcie, ile on jest wart. No, tak, widzicie. I ja go sobie po prostu trafiłem, nic nie musiałem kupować. Ale yy, jeszcze chcę popatrzeć jakichś bramkarzy. Yy, no.
Tutaj trochę bramkarzy, tak. Bramkarzy, ale czekajcie. Na razie może na początek zagramy jeden meczyk, a później bramkarze. Nie wiem, czy dzisiaj kupimy, bo miałem w ostatnim odcinku kupić, mówiłem, że może, ale nawet chyba później pod koniec o tym nie wspomniałem, o Van Dijku, jakimś bramkarzu, któryś z nich, nie? Van Dijk albo Van Dijk, nie wiem, bo ja mówiłem zawsze Van Dijk, ale wszyscy, że to się wymawia Van Dijk, więc już sam nie wiem, ale dajmy Van Dijk, no to nie wiem. Muszę zobaczyć jeszcze, czy tam są opłacalne jakby takie pakiety, nie? W sensie, czy jak go kupię na jakiejś mocy, czy to jest opłacalna cena? Albo jeszcze jak będę próbował zbierać. No bo Ronaldinho, no bym chciał mieć mega. I Neymara. Yy, ale Neymar też jest drogi, nie jest taki tani. Yy, ale no, jak teraz będziemy tak zbierać, to w końcu ich kupimy, ale nie możemy aż tak wydawać na innych. Yy, a jeżeli już na kogoś wydamy, no to musi to być bramkarz. Bo obronę no już w sumie mam dobrą, ale bramkarz ja muszę mieć, bo po prostu no, muszę, ale tylko się zastanawiam, czy chcę takiego stałego już, nie? Czy jakiegoś takiego, dajmy, dobra, sto piąta moc, ale taki tymczasowy, nie? Że będzie, będę i tak kupował innego, bo ja bym chciał już stały, nie? Sobie zaplanować, yy, ale no, jeszcze nie wiem. Możliwe, że kupię Szczęsnego, bo chcę, żeby tutaj w tej drużynie był jakiś Polak. Yy, Lewan, no, Lewandowskiego nie, ale... Yy, ok, o co chodzi? Dobry rzut rożny. Myślałem, że faul, bo to, go tam ślizgiem, ale raczej nie, sobie myślę. Czyli racja, yy, no i co? Nie wiem. Bramkarz to musi być Wojtek Szczęsny, ale chcę jakiś opłacalny pakiet, żeby moc, nie wiem, chociaż była na sto ósemkę albo sto dziewiątkę, dziesiątkę. Yy, no i żeby też była opłacalna cena, bo widzieliście, ile Salah był wart. To bym w życiu go nie chciał kupić. Yy, w sensie bym na niego nawet nie próbował zbierać, a tu proszę sobie losuję go. No to serio, fart.
Dobra, ale musimy coś tutaj strzelić. Yy, Ibrahimowicz. Ibrahimowicz chyba w ostatnim odcinku wspominałem, że zakończył niedawno karierę, bo on ma czterdzieści jeden lat już, ale no. Podobno, do, w sensie tak, żeby grać, to maksymalna y, ilość jakby lat to pięćdziesiąt pięć, ale no wiecie, już tak, no może nie mają nikt już tak siły, nie, bo no to już trochę gorzej jakby się biega i wszystko, wiecie, po prostu już masz mniej siły, nie, bo jesteś starszy już trochę, ale yy, ten, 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 ten. Niektórzy pamiętam, że jacyś panowie, co mają z osiemdziesiąt lat, to oni sobie też między sobą grają. No to serio. Muszą jeszcze serio lubić piłkę nożną, jeżeli jeszcze mają tyle lat, ale chcą dalej jeszcze grać. No. Okej, tu... Ajajaj, Salah się nie udało. O, Haaland. W sumie Haalanda też mógłbym kupić, ale no to już za dużo. Cały czas planuję, co, kogo kupić, a jeszcze nie mam ilości tych końców, ale musimy, ale będziemy zbierać. I musimy zbierać na jakiś odcinek, gdzie yy, no po prostu będziemy serio szaleć w tym sklepie, nie? Yy, ale może pra- zaraz po tym meczu sprawdzimy Szczęsnego, nie? Bo ten Loris dziewięćdziesiąt dziewięć moc się nie, na tym nie zna i widzicie, no fajnie to to nie jest, jak on broni. Po prostu, no jest taki dla mnie, czasami fajnie obroni, ale no to już tak zbyt rzadko to się zdarza, żeby tak fajnie obronił, nie? A ja po prostu muszę mieć dobry skład. Ajajaj, się wywróciłem. Ok, i rożny, nie? Bo on we mnie wbiegł i chyba mi wybił piłkę. Tak. Dobra, na główkę strzelamy. Gdzie jest Ronaldo? Aha, tam. To chodź, to już tam do niego nie podaję. Ibrahimowicz. Jak grałem jeden meczyk, z, yy, też już jak miałem Ibrahimowicza, to po prostu on fajnie mega strzelił na główkę. Ale słuchajcie, yy, ja bym chętnie nagrał, jak wylosowałem Salaha, yy, Ronaldo, ale po prostu ja weszłem do FIFA Mobile I niechcący, no po prostu odblokowałem, no bo jeszcze nie sądziłem, że takich dostanę sobie, nie? Za darmo. A tak bym to nagrał i uwierzcie, ja nie wydałem pieniędzy na jakieś tam, wiecie, te takie zielone, te, nie, nie kupiłem wcale za nich coinsów i za coinsy to te, nie? Bo po prostu jakoś dziwnym trafem po prostu tak wylosowałem, ale y, też jak to, jeju, jak to się nazywa? No i zapomniałem, widzowie. Poczekajcie, muszę sobie przypomnieć. Y A, mam dwadzieścia pięć tysięcy ponad tego, dlatego że z tymi piłkarzami dostawałem też nawet ponad milion coinsów, więc dlatego mam trochę tego dużo, nie? Ale dobra, teraz sprawdzamy Szczęsnego. Yy, Szczęsny. I okej, sto dziewięć maksymalnie. Mhm. Nie chcę kupować na sto trójce, jak on ma być, ale nie, może kupimy sto dziewięć. No, będziemy kupować raczej. Ale od razu tego nie kupimy, bo nie chcę, jak nazbieram te czterdzieści dwa tysiące, od razu już jakby, no wiecie, yy, od razu już mieć jakby zero. Yy, czekajcie, tutaj jeszcze mamy nic za reklamę, nie, jeszcze siedem godzin. Yy, dobra. Bo ja będę chciał jeszcze otworzyć, ale to raczej na szorcie. Yy, też jak będę otwierał tutaj sobie za te... O, to. To, to, to. Nie, i tutaj jest ten Ronaldo taki z Brazylii. Mm. Gullit. I Gullit jest dla mnie mega fajny na bramce. Ja go... Może w sumie go kupię. A czekajcie, sprawdzimy. Sprawdzimy go. Może jednak Szczęsny nie będzie, no ale co poradzić. No, okej. Tutaj patrz, widzicie, ile to on kosztuje, ale może go ku- tego kupimy. No, ale to jeszcze musimy trochę pozbierać. Mm, dobra, to jeszcze chyba ostatni meczyk sobie zagramy i kończymy odcinek. Dobra, tutaj pokazuję, z kim gramy.
No, bo teraz jeszcze mi się podobał... No i zapomniałem yy, nazwiska, ten bramkarz Chorwacji, co był w tamtym roku na Mistrzostwach Świata, ale nie ten rezerwowy jakiś tam, nie? On też dobry. dobry. Jeju, jak patrzę na skład yy, mój, no to ale fajnie to wygląda, ale jak już patrzę bramkarza na tej mocy, no to już, no szkoda. Już bym wolał, żeby jakiś mój piłkarz miał dziewięćdziesiątą dziewiątą moc, a bramkarz miał jakby zajął jego moc, chociaż sto sześć. Nie, bo tam jest taki piłkarz. Jeszcze tylko później sprawdzimy Neymara. No ej! No i on tego nie obronił. Się zdarza, ale no po prostu teraz widzicie, on takich goli często nie potrafi obronić, więc no. Teraz musimy jakoś próbować wyrównać, bo już nie mogą kolejny raz strzelić. Ibrahimowicz. Dobra, biegnij tutaj. Nie, zawracamy, tak. Sobie ich tutaj się z nimi pobawimy. Moja, nie? Tak. Tam podaj. Jeju, nie wyszło. Dobra, aha, on tam wybija, to niech bramkarz do tego podejdzie, super. Mm. Pele. No i Pele strzela. No okej. Ej, to jest zdjęcie Pele, jak, nie wiem, był jeszcze trochę o wiele bardziej młody chyba. No. Okej, tutaj teraz biegniemy. Dobra, masz to. I teraz, no, czemu? O, tam dla Ronaldo. Ale jej nie wyszło. Ale gol, jej, Ronaldo. I teraz będzie robił siu. Jak on to dziwnie robi, jeszcze tak rękami, tak jakby drżały, że się cieszy. On tak nie robi. Przecież nie przypominam sobie, żeby chociaż raz tak zrobił, ale okej. Nie wnikam.
Oj, nie wy... Na razie mi nie wychodzi, bo próbuję tam podać jakoś. O, Ibrahimowicz, patrzę, on tutaj teraz, odkąd go mam, to tam dobrze gra. Cały czas się pojawia w miejscu, gdzie go potrzebuję. Ronaldo to jest taki na podanie i żeby strzelał gola te, w mojej drużynie, nie? Bo y, on jest u mnie napastnikiem. Jeju. Dobra, tutaj, tak, tak. Typ też ma Ronaldo. Cristiano Ronaldo, nie ten taki z Brazylii, albo jeszcze Ronaldinho. Okej, i pierwsza połowa, przegrywam dwa do jednego. Okej. Dobra, już ponad szesnaście minut trwa odcinek. I podaj. Dobra, super. Nie, nie, nie na out. Dobra, ta... Jeju. Ale całe szczęście. Nie no, powinien ktoś być tam bardziej z przodu. Na prawej jakby tutaj, o, po tej o stronie. Dobra, no bo patrzcie. Dobra, ty. Teraz masz Ronaldo i to twoja już robota. Aj. To chyba było i tak od przeciwnika i on główką podał, bo on wtedy bramkarz może wziąć w ręce. Aj. Tłok. No jakim cudem? Dobra, i tak pewnie już przegram trzy do jednego, bo le... dobrze tutaj. Co? O co chodzi? No i chyba mi nic nie zrobili, więc... No panie sędzio. Ok, podamy dla bramkarza. Dobra. Jeju, powinien ktoś... Nie, ja muszę zmienić w sumie ten, pozycję, no bo... Jakby wolę, żeby obok Ronaldo jeszcze był ktoś. W sensie po tych dwóch stronach. No, i mówiłem trzy jeden. Czekaj, on ma sto czternaście? A ja chyba sto dwanaście. Nie? Chyba że on coś tam ulepszał se. No, możliwe, że ulepszał. Bo takie same, nie? Zdjęcie i wszystko.
O, tutaj. Dobra, tutaj masz. Ibrahimowicz. Dobra, musimy lecieć. No do kogo on podaje? Ja nie tam chciałem. Pyk. Tak, i cztery jeden. Tak? No. O, łap. Myślałam, że jeszcze od bramkarza się odbije. Aha. trzy jeden. Chciałam powiedzieć trzy do zera, ale nie no, jeszcze coś tam strzeliłem. Dobra, i teraz miałam sprawdzić, pamiętam, Neymara. Mhm. Mam nadzieję, że wszystkim pamiętam tam, co miałem posprawdzać. Yy, ok, tutaj teraz De Bruyne też jest fajny. No. Neymar. Okej. sto trzynaście. Stać mnie prawie na o tego. No. Ale to możliwe, że kupię tego. Ale to musimy mega dużo zbierać, bo i Gullit i, i wszyscy tam jeszcze, nie? Mbappé. Nie. Tu M. B. Czy te inne E chyba. Chyba te inne E. Aha. Musi teraz mi tutaj trochę czas. Ta, w sensie nie czas, nie, tylko poczekać. I E. I U. No czemu nie wyszukuję? Yy, Okej, dziwne. Ale ok. A, i czekajcie, jeszcze sprawdzę Ronaldo. Mam na sto dwanaście, tak. Yy, a mogę go jakoś tutaj ulepszyć? Czekajcie. Nie, ja chcę go ulepszyć. Dodać jeden. Yy, dobra. Nie kumam. Muszę jeszcze jeden level? Nie wiem. Ale nie, no czekajcie. A, ulepszyć. Tak, okej. Okay. Level us... Level dalej drugi. Ok, no to nie, ja jeszcze próbuję ulepszyć.
Uuu, to trochę będzie mi kosztować, ale nie, robimy. Wiem, widzowie, trochę szaleję, ale lepszy Ronaldo. Dobra, tutaj mamy do odebrania. O, patrzcie, i się zwróciły pieniążki. Trochę mam nawet ich więcej i Neymara mogę kupić, a ja nie kupuję. Dobra, widzowie, to ja już kończę odcinek i się z wami żegnam. Cześć.